Cześć, tu Michał. Jak przemawiać publicznie? Oczywiście możesz sobie pomyśleć, Michał, co ty gadasz o jakiej przemowie publicznej, jak D J prowadzi ekskluzywne festiwale, prestiżowe eventy, takie jak Sunrise Festival, Tomorrowland czy Sensation White. Owszem, na takich imprezach mikrofon to jest minimum, jednak dziesięć procent populacji D J prowadzi takie imprezy. Pozostałe dziewięćdziesiąt procent populacji D J prowadzi imprezy klubowe, okolicznościowe, czyli takie, podczas których używa się mikrofon. Jak zatem przemawiać publicznie, żeby wyjść, że tak powiem, z tego sukcesem? Ponieważ przemowa do powyżej ponad jednej osoby, czyli być może przemawiasz na imprezie do dziesięciu setek, a może tysięcy osób, to już jest przemowa publiczna. Cokolwiek ty do nich powiesz, to już jest przemowa publiczna. I sam ze swojego doświadczenia wiem, osoby, która od, y, takiego, że tak powiem, mruka, który bał się użyć mikrofonu, do osoby takiej, która się swobodnie czuje z mikrofonem i używa ją za każdym razem, jeśli jest taka potrzeba, to powiem Ci, na co warto zwracać uwagę lub też co warto przygotować przed takim wystąpieniem publicznym. Ja to nazywam wystąpieniem publicznym, bo ja tak uważam, że D J, stojąc w centrum uwagi, występując przed obojętnie jaką liczbą osób, to występuje publicznie. Zatem jak przemawiać publicznie? Kilka, że tak powiem, wskazówek i po-, podpowiedzi ode mnie z perspektywy mojego doświadczenia i czasu, który spędziłem za konsoletą. Według mnie warto nauczyć się wstępu, czyli masz, że tak powiem, poukładane coś tam w głowie, co byś chciał powiedzieć na sam początek imprezy. Być może stoisz przed setką osób, rozpoczynasz imprezę i organizator mówi do ciebie: powiedz coś pan, rozpocznij tę imprezę, zainauguruj jakoś. Zatem wiedząc to wcześniej, warto sobie już poukładać w głowie konkretnie, co powiesz. Ponieważ, y, według mnie ten wstęp jest najważniejszy do tego stopnia, że jeśli on wybije ciebie z równowagi, to możesz zamilknąć, możesz dosłownie nie wiedzieć, co powiedzieć, a te pierwsze słowa przez mikrofon mają kluczowe znaczenie. Zatem poukładaj sobie ten wstęp odpowiednio wcześniej przed imprezą, będziesz wiedzieć, jaką imprezę masz do poprowadzenia. Czy to będzie wesele, czy to będzie festyn, czy to będą dożynki, czy to będzie, wiesz, impreza w klubie, bez znaczenia. Ty wiesz, że będziesz musiał ją jakoś zainaugurować. Zatem poukładaj sobie ten wstęp, naucz się go dosłownie na blachę, tak jak to w szkole uczyłeś się jakiegoś wiersza. To jest bardzo pomocne, ponieważ te pierwsze słowa przez mikrofon są kluczowe. Jak je wypowiesz płynnie, pierwsze dwa, trzy zdania, zobaczysz, pójdzie jak z płatka. Jeśli ty w pierwszym zdaniu się zatniesz, odbierze ci mowę, bo stres tak działa, że dekoncentruje ciebie i wybija cię z równowagi, to uwierz mi, że jest już po tobie. Jesteś na straconej pozycji. Zatem znając na pamięć wstęp, bez względu na to, co by się działo, czy by się paliło, waliło, ty powiesz go, wyrecytujesz wręcz jak wiersz, pójdzie już z górki. No i co dalej? No dalej warto według mnie też ćwiczyć na sucho. Jeśli masz jakąś konsoletę w domu, w zacisze, w zaciszu swoim domowym, to będzie ci łatwiej, ponieważ wtedy weźmiesz mikrofon, odpalisz muzykę i będziesz mówić do prawdziwego sprzętu. Jednak zdaję sobie sprawę, że na początku swojej drogi być może nie masz nawet sprzętu, ale wiesz, że będziesz prowadzić imprezę, zatem stań sobie normalnie w łazience, weź cokolwiek do ręki, czy to będzie dezodorant, czy to będzie szampon. Może na ten moment jest to dla Ciebie błahe i śmieszne, ale uwierz mi, kwestia trzymania czegoś w dłoni, który po prostu Ci odzwierciedli mikrofon, to nie musi wyglądać jak mikrofon, ale chodzi, żebyś Ty się poczuł, żebyś Ty się wczuł, że stoisz i trzymasz mikrofon, do którego będziesz mówić na imprezie. I ćwicz na sucho przed tak zwanym lustrem. Mów sobie, co byś chciał powiedzieć, yy, właśnie ten wstęp chociażby wyrecytuj, który się nauczyłeś, i takie suche wystąpienia już dadzą Ci naprawdę dużo, dużo przewagi, Twoją dużo, dużo przewagi przed tym wystąpieniem Twoim już takim realnym. No i kolejne to jest wizualizuj sobie już na tej scenie, wizualizuj siebie przed tą konsoletą, przed tą publicznością, jak Ty już tam stoisz i to mówisz. To jest też bardzo ważne, ponieważ jeśli Ty idziesz i nie wiesz, co Cię czeka, no to wtedy jesteś zdany na improwizację, na spontaniczność, a to od tego już niewiele trzeba, żeby się zaciąć, żeby zdekoncentrować się i żeby stres wziął górę. Zatem jak Ty sobie wizualizujesz, że wyjdziesz na tą scenę, weźmiesz ten mikrofon i powiesz witam serdecznie, cześć, czołem, cokolwiek tam chcesz. Nieważne już bez względu na to, co powiesz, ale jeśli powiesz i już to masz w swoich myślach dużo, dużo wcześniej, to uwierz mi, będzie tak, że Ty wyjdziesz na tą scenę i Ty przejmiesz tą publiczność, że ona Cię pokocha. Kolejne to według mnie bądź wyprostowany, patrz przed siebie, bo nie ma nic gorszego jak takie właśnie, wiesz, stanie zgarbionego człowieka, mikrofon trzymać tak, coś tam, beblanie, b, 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 b. No bo to jest właśnie oznaka tego, że ty nie czujesz pewności siebie, że ty czujesz się zestresowany i jak ty dasz to poznać po sobie, twojej publiczności, no to już jest po tobie, ponieważ będziesz na straconej pozycji. Zatem zawsze klatka piersiowa do przodu, łopatki spięte do tyłu, mikrofon w rękę i patrz przed siebie. I propos patrzenia przed siebie, to z moich pierwszych występów pamiętam, że jak patrzyłem przed siebie i widziałem na przykład jakąś twarz, patrzyłem komuś prosto w oczy, patrzyłem na jakąś postać i ta osoba w tym momencie coś zrobiła, obojętnie co, niekoniecznie się zaśmiała, ale coś tam szepnęła do drugiej osoby, coś tam nagle się uśmiechnęła. Być może to nie było związane z moim występem, ale mnie to na tyle zdekoncentrowało, że ja już podświadomie sobie myślałem, o, chyba palnąłem coś głupiego, o, chyba mam coś tutaj nierówno koszulkę, a może gdzieś tam włos mi staje, bo fryzurę mam nierówno. Nie ma nic gorszego jak właśnie takie dekoncentrowanie się podczas przemowy publicznej, zatem ja Ci polecam nie patrzeć na twarze ludzkie, tylko obrać sobie jeden punkt. Ewentualnie jak już chcesz patrzeć na ludzi, to patrzeć tylko przez ułamek sekundy, tak aby nie zarejestrować tego w swojej głowie, co oni robią. Bo oni może niekoniecznie, wiesz, zareagują na Twoją przemowę jakoś negatywnie, wyśmiewczo czy prześmiewczo, ale po prostu w danym momencie coś im przyjdzie do głowy i jakoś, jakoś tam zareagują, ale uwierz mi, to Ciebie wybije z rytmu. Bo będziesz od razu sobie podświadomie układał, że oni się śmieją ze mnie.
A oni kompletnie się mogą z ciebie nie śmiać. Zatem nie, nie koncentruj się na twarzach ludzkich, na, o koncentracji na psychologii tłumu i na emocjach to już jest grubszy temat. Dlatego na ten moment, jak jesteś początkującym D J-em, D J-ką, prezenterem muzycznym czy wodzirejem, to nie koncentruj się na tych twarzach ludzkich, bo one cię duże prawdopodobieństwo, że wybiją z rytmu. Po prostu obierz sobie jakiś punkt na sali, być może nad tymi ludźmi. Popatrz sobie na końcówkę mikrofonu, który jest przed tobą, tak żebyś ty mógł skupić swoje myśli wobec tego, co chcesz powiedzieć, a nie wobec tego, co się aktualnie dzieje na parkiecie. No bo ludzie zawsze coś tam robią i to wybija, że tak powiem, dekoncentruje i tak dalej. No i jak już to wszystko sobie przygotujesz, to według mnie będziesz gotowy na swoje pierwsze wystąpienie publiczne i ono odbędzie się z sukcesem. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, to ja Ci jeszcze polecam, żeby obserwować osoby, które są z tego słynne, czyli z przemówień publicznych. Przemówienia publiczne być może na ten moment to masz przed oczami prezydenta, który stoi na mównicy, lub księdza, który stoi na ambonie i mówi do setek osób. Nic bardziej mylnego. D J, konferencjer, prezenter muzyczny, wodzirej, każda osoba, która mówi do więcej osoby jak jedna, to jest wystąpienie publiczne. Zatem jak Ty sobie obejrzysz na przykład Ibisza, Krzysztofa Ibisza, Tomasza Kammela, osoby, które na scenie się, że tak powiem, urodziły, które znamy od naszego urodzenia, bo to są osoby, które są w tej telewizji, na tej scenie od samego początku, to jak Ty sobie ich obserwujesz, co ja Ci polecam, to wtedy też będziesz w stanie siebie, że tak powiem, zobrazować, jak na tej scenie stoisz i tak samo się zachowujesz. No i jak oni się zachowują? No stoją z pewną gracją, wyprostowani, mówią po prostu bez zająknięcia. Oczywiście to są lata nauki i praktyki, ale to nie znaczy, że ty do tego nie dojdziesz. Bo ja pracujemy nad tym, żebyś ty właśnie do takiego poziomu mistrzowskiego doszedł. Żeby właśnie czuć się swobodnie z tym mikrofonem, nie krępować się go używać. Bo ja byłem taką osobą właśnie, że na początku wziąłem ten mikrofon w dłoń, nie wiedziałem, co powiedzieć, wiesz, trema, odcięło mi mowę, odłożyłem mikrofon, koniec mojej przemowy. No właśnie jak, że tak powiem, ciebie zdominuje stres, to niestety nic z tego nie będzie. Jednak postępując zgodnie z tymi wskazówkami, które Ci w tym krótkim materiale wideo przekazałem, jestem pewien, że Twoje przemówienie publiczne nie jest stracone, czy też nie jest skazane na straty, ponieważ te krótkie, te, te proste kroki, które wykonasz, które Ci przedstawiłem przed momentem, już na pewno sprawią, że Ty będziesz o krok do przodu przed Twoją konkurencją, która dopiero zaczyna. A to właśnie o to chodzi, żeby wyprzedzać konkurencję, żeby nie obawiać się nowych wyzwań. No i właśnie a propos wyzwań. Będąc y, osobą początkującą, która chce zostać D J-em, może sobie myślisz, że od razu ktoś do Ciebie zapuka do drzwi i powie: hej, zapraszam Ciebie na Sunrise Festival, na Tomorrowland. No otóż tak nie jest, a jak jest, to ma to tylko jeden na milion.
takie okazje, takie sytuacje. Większość zaczyna od samego początku, od tak zwanego zera, czyli od grania, od miksowania po jakichś pubach, klubach, barach, niekiedy jakichś tam, wiesz, prywatkach, no ale to jest poligon, pole do popisu dla Ciebie, żebyś mógł nabrać doświadczenia, no bo jakby na ten moment zaprosił Ciebie ktoś na Tomorrowland, stanąłbyś na scenie przed tysiącami osób, to gwarantowane, że stres i trema by Cię zjadły i by nic z tego nie wyszło. Byś nie potrafił nawet, że tak powiem, zmiksować utworu, jeśli na ten moment go potrafisz to zrobić. No bo uwierz mi, wystąpienie publiczne, żeby dojść do tysięcy osób, żeby prezentować swoją, swoje umiejętności na festiwalu, to musisz przejść od samego początku, czyli od występów przed nawet dziesięcioma setkami osób, zanim dojdziesz do tego poziomu tysięcy osób na wielkich festiwali, festiwalach, jakich być może teraz widzisz i masz takie, wiesz, wyobrażenie, że D J to jest osoba, która gra tylko na takich wielkich, prestiżowych eventach, festiwalach. Ale to nic straconego, to wszystko jeszcze przed Tobą i nad tym pracujemy, żebyś do tego doszedł. Ale zacznijmy od początku, czyli jak przemawiać publicznie. Zatem na pewno zrób to wszystko, co powiedziałem w tym materiale wideo. Wybacz, jeśli gdzieś tam się przejęzyczyłem, ale jestem w Egipcie, tu jest czterdzieści stopni upału w ciągu dnia, czyli dziesięć godzin byłem na słońcu, także też już czuję takie, wiesz, oznaki zmęczenia, no bo to jest jednak wyzwanie być <laughs> na takiej pogodzie, jeszcze na koniec nagrać. A dlaczego na koniec dnia nagrywam to dla Ciebie? Ponieważ słońce zachodzi i daje, i, i wiatr też jest mniejszy, bo w ciągu dnia, czyli od rana, wiatr jest wysoki, także jest trudno nagrać jakiekolwiek wideo, bo trochę wieje, znaczy ten wiatr jest na plus, wtedy nie odczuwasz tej temperatury. Ale teraz jak jest wiatr niższy, to ja jestem, widzisz, po dziesięciu godzinach na słońcu, zatem też czuję zmęczenie, nie ukrywam, ale mimo wszystko wykrzesiłem ostatnie jakieś tam szczątki energii, żeby nagrać dla Ciebie to wideo, bo uznałem, że warto jest podzielić się moim, moją wiedzą, moim doświadczeniem z Tobą, bo zależy mi, żebyś został D J-em i żebyś na przyzwoitym poziomie poprowadził swoją imprezę. Dzisiaj rozmawialiśmy sobie o przemawianiu publicznym, zatem życzę Ci już na koniec, żeby Twoje przemówienie, Twoje wystąpienie publiczne wyszło z sukcesem, żeby było jak najlepsze. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.